Na kogo pan by postawił, gdyby pan obstawiał? Katarzyna Bonda z Pochłaniaczem, Wojciech Chmielarz z Przejęciem, Mariusz Czubaj z Martwym Popołudniem, Ryszard Ćwirlej Błyskawiczną Wypłatą, Zygmunt Miłoszewski z Gniewem, Małgorzata Sobieszczańska z powieścią Z ostatniej chwili, czy Marcin Wroński z Kwestią krwi otrzyma Nagrodę Wielkiego Kalibru?
Wygra ktoś z trójki Bonda, Ćwirlej, a Chmielarz. Tyle mogę powiedzieć.
Skąd pan wie?
Skoro piszę recenzję jako Ziembiński, to również ukrywam się pod nazwiskami jurorów tej nagrody wielkiego kalibru, prawda? Na przykład jestem, jestem łudząco podobny do pani Janiny Paradowskiej, mam nawet głos łudząco podobny do pani Janki.
Janiny Paradowskiej.
W związku z tym, proszę państwa, ja tylko tak udaję teraz, że mam inny, więc proszę mi wierzyć, że ja swoje wiem.